Ja kiedy wchodziłem na górę, Kiedy, kiedy wchodziłem na górę, nie widziałem tego, mordo. Teraz co? Pieniądze ciągle wpływają na konto. Jestem i będę top jeden, no bo inaczej ja tego nie widzę. A twoja niunia mi spami na D M, czy podpiszę najnowszą płytę. A ja nie, no bo na razie to podbijam Polskę. Tyle co zarobię z tego utworu, to zarobisz, suko, w cztery miesiące. Mam dziś środki na marzenia, ale marzeń brak. Nie wiem, czy to koniec drogi, czy dopiero start. Czemu komplikacje muszą mi na drodze stać? Ona mówi do mnie biegnij, a ja znowu stoję sam. Każdy nosi swoje piekło pod postacią spraw. Niby to, co chciałem, mam, ale ciągle czegoś brak. Ona się do mnie klei, chce, żebym ją oznaczył. Chce wykręcić cyferki, żeby nie chodzić do pracy. Serio, tu nie chodzi o forsę. Też kiedyś jej nie miałem, a dzisiaj Balenci noszę. Ja kiedy wchodziłem na górę, Kiedy, kiedy wchodziłem na górę, nie widziałem tego, mordo. Teraz co? Pieniądze ciągle wpływają na konto. Jestem i będę top jeden, no bo inaczej ja tego nie widzę. A twoja niunia mi spami na D M, czy podpiszę najnowszą płytę. A ja nie, no bo na razie to podbijam Polskę. Tyle co zarobię z tego utworu, to zarobisz, suko, w cztery miesiące. Mam dziś środki na marzenia, ale marzeń brak. Nie wiem, czy to koniec drogi, czy dopiero start.